Siemanko widzowie, wracamy na Road to Glory w kolejnym odcinku. To jest bardzo potężny odcinek, bo będzie trochę gameplaya, ostatnie mecze do elitarnej dywizji, ale też będą potężne nagrody sezonowe, będą nagrody za elitarną dywizję. Będzie się dużo działo, nie pozostaje mi nic innego jak was zaprosić na ten odcinek. Lecimy. Ile mam zagranych meczów Division Rivals tutaj? 40 na 50, postęp punktu przełomowego 40 na 50. No nie, no tego to nie wbiję, to wbiję. Ale to jest i tak mało nagród. 10 meczów muszę wygrać, ale też ja nie jestem w lidze elitarnej. Ale mamy boosta. Mamy boosta razy 2, więc tak, tu przeskoczymy gdzie raz, pyk, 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 pyk. 3 mecze do pierwszej ligi, a potem 5 z rzędu, czyli tak naprawdę jeśli bym wygrał wszystko 8 z rzędu meczów, to awansowałbym do ligi elitarnej. Tak z buta od razu. To byłaby świetna sprawa. Dobra, ustawimy sobie nową taktykę. Myślę nad... Znaczy myślę na 4, 2, 2, 2 w tym wypadku, tym składem. 4, 2, 2, 2 z Benzemą paradoksalnie na SPO, a na ataku Eusebio z Viniciusem. Ja wiem, że Vinicius nie ma idealnego wykończenia, ale mam nadzieję, że pokręci trochę rywalami, że tutaj takie założenie spełni. I tu zagramy sobie balance 45-80. Zobaczymy, jak to będzie śmigać, a w ataku balans i wybieganie do przodu. Dobra. Patrzymy na naszego pierwszego rywala i ma on w składzie ikonę Crespo. Możliwe, że z paczki. Ja podłączam telefon do ładowania, gdyż mało procent tutaj posiadam. Możemy zaczynać zabawę. Valverde, ale jest Vinicius. Jak się zaprezentuje ten zawodnik, który został dopiero co zakupiony? Po nagrodach za rangę pierwszą, które ostatnio widzieliście, Vinicius od razu w słupek, spalonego nie było. Także no jest to na pewno świeży narybek, świeży nabytek i mam nadzieję, że sprawi, że te 8 zwycięstw tutaj z rzędu wpadnie. A plan jest taki, żeby wygrać tych spotkań 10, znaleźć się w lidze elitarnej i przy okazji mieć te nagrody za punkt przełomowy Eusebio, ależ teraz sobie pograli. Vini do Ebiego i na pustą bramkę tutaj wręcz wystarczyło w wypadku Eusebio dołożyć nogę i cieszyć się z gola numer 1 w tym spotkaniu. Oj panowie, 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 Ogar, dobrze, Upamecano.
Brawo, Upamecano, kapitalny przechwyt. Teraz Vinicius, czy zagra do Eusebio? Chyba tak. Dobre to jest zagranie. No i czerwona kartka dla rywala. Bardzo zasłużona, bo te wślizgi jednak no zdecydowanie za ostro gra rywal. Zdecydowanie za ostro. Brawo. Prosty schemacik, zejście, podanie. 2-0. Ebi! A nie, to Vinicius 3-0. <laughs> Ale mi się mylą tutaj moje perły Mozambiku. Brawo panowie! Upamecano na 4-0. Jest Rage Quit pierwszy dziś. Road to Glory. Fajny składzik jak na Road to Glory, chociaż mój fajniejszy chyba. <laughs> Brawo, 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 brawo Valverde. Aj, Ebi, było blisko. I jest drugi Rage Quit, to mi się podoba. Idzie dość dobrze. Zaraz wylądujemy w pierwszej lidze. Pyk, pyk. Jeden meczek do pierwszej ligi. Lulu, lulu. Di Natale, Kessie, Kulusevski i Mbappe. Świetna piłka. Vini! Nie strzeli tego, wiedziałem. A mogłem jeszcze zamarkować to. Piłeczka cudowna od Benzemy. Teraz dobra piłka. Vini, podaj to do Eusebio, właśnie tak. Brawo. Vini 2-0. Brawo, druga połowa jest nasza już. Wow! Ale strzał Karima! Co to było? Jest pierwsza liga, pierwsza liga, pierwsza liga. Kurczę, nie mamy nazwy drużyny. Trzeba coś wymyśleć, bo Madhouse to jest oczywiście stara nazwa drużyny jeszcze z czasów, gdy na Xboxie grałem main konto. Dobra, jadymy. Po kolejne zwycięstwo. A teraz spalonego nie będzie. Vinicius czy przelobuje? Tak jest! 1-0. Idealna piłka i szybko to idzie. Naprawdę szybko to idzie. Jednak jakby sam fakt, że jest środa wieczór, jutro się kończy sezon, sprawia, że cyk, już jesteśmy na checkpoincie drugim. Słuchajcie, mamy to. Dosłownie w jeden wieczór, jedną noc na potężnym winstreaku poleciliśmy do elitarnej dywizji i zgarniamy nagrody, oczywiście tygodniowe, za elitarną dywizję. Jest sobota, także otwieram je jakby na żywo.
Na live, no właściwie nie na live, a na filmiku, który wam nagrywam, właśnie nie na streamie, tylko specjalnie na filmik na YouTube. Ta część została przygotowana. Słuchajcie, będziemy brać paczki wszystkie niewymienne, jakie się da, bo kto wie, może upolujemy. Poczekajcie, bo tu mamy, aha, tu mamy monety, a tu mamy paczkę wymienną. Nie, nie, no to jest najlepsza opcja, jeśli chcę wziąć jak najwięcej niewymiennych rzeczy, to za ligę elitarną, ale jeszcze oczywiście nagrody sezonowe tutaj będą. I mamy, no właśnie, Locatelliego czy Desta. Desta sobie weźmiemy tutaj na lewą obronę. Biorę karty niewymienne, kto wie, może właśnie uda się dzięki temu jakieś fajne SBC zrobić. Chyba nawet mogę tu upolować SBC o ikonę, jeśli oczywiście ono jeszcze jest. Szybko sobie to zweryfikujemy, jak to czasowo wygląda. Wyszedł Salah, który wygląda przepysznie, naprawdę wygląda przepysznie. Karta Salaha Player of the Month, co prawda trzy gwiazdki słabszej nogi, ale przy zawodniku, który ma 95 wykończenia, 95 ustawiania się w ataku, no na prawą nogę trzeba uważać, ale z lewej kończy gość wszystko. Kończy gość wszystko i uważam, że jest dość odpowiednio wyceniony. Nawet zastanawiam się nad zrobieniem tej karty do głównego składu. Nie mówię już nawet o Road to Glory, na którym teraz jesteśmy, a o głównym składzie. Dajcie znać, co sądzicie o takim pomyśle. Ja w tym czasie jeszcze zerknę. Aha, okej. Podstawowa wersja ikony, 2 dni do końca, czyli spokojnie mogę się na nią tutaj zaczaić, jeśli będę <laughs> chciał oczywiście. Ale najpierw zastanowimy się, czy z tych paczek coś tutaj trafimy. No mamy łącznie paczek 9, z czego 5 to są paczki jeszcze za ważne mecze tutaj przygotowane, także prawdopodobnie je dość szybko sobie tutaj pominiemy. Ej, to był inform. Dobra, tylko Biron, na szczęście, bo gdybym tak sobie pominął, <laughs> nie daj Boże Neymara, to byłyby jaja, można powiedzieć. Dobra, to są, otworzymy te wymienne oczywiście właśnie za ważne mecze, żeby się ich tutaj pozbyć, a potem przejdziemy do tych najlepszych paczek za elitarną dywizję i za nagrody sezonowe. No niestety nie udało mi się wbić nic więcej niż te 50 meczów w tym sezonie na Road to Glory. Wynikało to też z faktu, że musicie to widzowie wiedzieć, ale mocno, mocno, mocno koncentrowałem się na głównym koncie do 11 listopada, ponieważ do tamtego momentu kończyła się klasyfikacja dla prosów w Division Rivals, żeby zakwalifikować się na turnieje. Na pierwsze regionalsy od EA, które są 27-28 listopad, z pulą nagród chyba 20 tysięcy dolarów, i 4-5 grudnia i Champions League, czyli oficjalne rozgrywki e-sportowe pod banderą Ligi Mistrzów, tam jest pula w ogóle ponad 100 tysięcy dolarów. I żeby się na to zakwalifikować, trzeba było być w top 320 regionu. Europa Wschodnia. Właśnie poprzez Division Rivals. No i ja byłem 200 chyba 30. Coś takiego. Więc udało się. Udało się, widzowie, przytryhardowałem na głównym koncie i się udało. Jeszcze kilku Polakom też się udało, także z tego tytułu się bardzo cieszę i im wszystkim gratuluję. Chyba łącznie nas jest około dyszka. Około dyszka Polaków łącznie ze mną, którzy się zakwalifikowali do tych turniejów.
Od EA. Dobra, lecimy dalej z peczuszkami, jeśli chodzi o ważne mecze. No i teraz co? No i teraz trzeba się przygotować solidnie do tych turniejów. Jeszcze teraz w przyszły weekend lecę do Budapesztu na turniej V4 Grupy Wyszehradzkiej. 8 duetów, to będzie turniej 2 na 2. Będę grał w parze z Liskiem, także też będzie ciekawie, bo oprócz indywidualnego skilla, zarówno mojego, jak i Roberta, no to też będzie się liczyło nasze zgranie, no bo to jednak 2 na 2 pewnego rodzaju komunikacja też tutaj wchodzi w grę i jest dość istotna. Zobaczymy, jak to wypali. Tam już jest też fajna pula, bo 25 tysięcy euro w puli tego turnieju. No i turniej lanowy, więc widzimy się na żywo i lecimy. Dobra, ej, to zostały już 4 paczki za sezony chyba, tak? To jest tak, paczka za 100k to jest ta tygodniowa. A ja nie wiem, a ja otwieram. Po prostu już otwieram pakę za 50k najpierw i sprawdzamy. W paczce za 50k wymiennej mamy Anglika SO. No nie posypało. Nie posypało w tej paczuszce wymiennej i wszystko do klubu. Nie ma co się tutaj ociągać. Paczkę za 100k zostawimy sobie na sam koniec. Tą otworzymy potem mega paczkę i na końcu właśnie pakę za 100k. Słuchajcie, walkoutu nie było. Walkoutu nie było, także jestem troszkę zaskoczony, bo jednak Road to Glory przyzwyczaiło, że ma tu lepszy drop niż główne konto, a na razie na to się nie zanosi. Rudiger, Rudiger, no. Dobry stoper, ale w wersji Rule Breaker, raczej już nie tej złotej. Koreana Quixel, no i najpotężniejsza paczka niewymienna. Jeśli nie fajne karty, to chociaż jakieś overale, no. Chociaż jakieś overale, panie i panowie, do SBC. Ale nie wpadną, ale nie wpadną, bo najlepszy traf to Milinkovic-Savic. Ajajajajajajajajaj. 8-3, 8-3, 8-5. Na duplikatach jeszcze Ousmane Dembele. Więc to jest jakiś plus, bo Usmana możemy sobie dać na listę transferową. Van de Beek i Konate ich tutaj tak, tak, tak. I myślę, że to koniec, jeśli chodzi o ten opening. Dużo się działo. Mam nadzieję, że w tym odcinku to wam się podobało. Łapeczka w górę oczywiście, przypomnę po raz kolejny, bardzo, bardzo, bardzo mile widziana. Trzymajcie się i do zobaczyska. Miłej soboty, miłego weekendu. Bejocik. Pozdrawia.